Za to połączenie. Oczywiście Grupa Świętego Rafała niech przygotuje jakiś może utwór muzyczny też, tak żeby zaśpiewać, żeby troszkę radości nam nadać na naszej antenie. A my odbieramy kolejny telefon, prosimy bardzo.
Witamy serdecznie i przekazujemy serdeczne pozdrowienia dla całej grupy Świętego Rafała, szczególnie dla Asi Słysz, księdza Stanisława, no i brata Kotlińskiego z córką, którzy wędrują. Przesyłają pielgrzymi duchowi Marek i Grażyna z Nowosielec.
Serdecznie dziękujemy za te życzenia i za te pozdrowienia. Grupa już na środku Wisły, więc za chwilę będą po drugiej stronie.
Dziękujemy bardzo.
Szczęść Boże.
Przenosimy się z powrotem na prom. Tutaj grupa Świętego Rafała śpiewa już to, co zawsze na Wiśle się śpiewa.
Kraków pewnie go nie minie, zobaczyła Kraków, pewnie go nie minie. Zobaczyła Kraków, wnet go pokochała, wnet go pokochała, a w dowód miłości wstęgą opasała, a w dowód miłości wstęgą opasała, chociaż się schowała w niepołomskie lasy, w niepołomskie lasy. I do morza wpada, płynie jak przed czasy, i do morza wpada, płynie jak przed czasy. Nad moją kolebką matka się schylała, matka się schylała i po polsku
A my, a my na żywo,
nauczała.
a my na żywo transmitujemy przepłynięcie grupy Świętego Rafała z Przeworska. Już coraz bliżej, za chwilę już będą po drugiej stronie Wisły, czyli po naszej stronie. Odbieramy kolejny telefon, prosimy bardzo.
Szczęść Boże, z tej strony Klaudia z Rożniatowa.
Prosimy bardzo.
Szczęść Boże,
Szczęść Boże.
z tej strony Klaudia z Rożniatowa. Ja chciałam serdecznie pozdrowić całą grupę Świętego Rafała z księdzem Stanisławem na czele, a w szczególności tatę Leszka, który pielgrzymuje z naszą najmłodszą siostrą Faustynką. Pozdrawiamy Was serdecznie i czekamy na Was w Częstochowie. Pa, pa!
Serdecznie dziękujemy za te kolejne pozdrowienia, które płyną poprzez falę Radia Fara.
Dziękuję bardzo. Szczęść Boże.